Było trudno.
5, 4, 3, 2, 1. Odblokowanie celu za 30 sekund.
Ból jest nieunikniony. Odnowię cię.
Cel odblokowany.
Twój koniec jest w moim zasięgu. Potrzebuję pomocy.
Ale mnie złapał. Chciałem healera zbić.
Ewolucja to bolesna droga.
Właśnie Medek zginął.
Straciliśmy kontrolę nad robotem.
Ja trochę tego... Właśnie tego healera ubiłem i mówię, a podejdę na blisko, ale nie pozwolił mi.
O nie. Pauli, zabrali nam robotę prawie.
Oferuję coś więcej. Nie zdołasz uciec. Cierpienie cię uwolni. To były głębokie rany.
Musieli cofnąć, widzisz?
No oni bardzo mocno dostają.
Lekarstwo na wszystkie dolegliwości. Ból jest nieunikniony. Co tym razem?
Ulcik.
Kontrolują robota. Jest to irytujące.
Ty, oni zabrali nam robota! Ale idioci. Co my zrobiliśmy w ogóle?
Nie zdołasz uciec. Wróg już na ciebie.
Nie wiem, ja się rzuciłem na to.
Przyjmij mą pomoc.
Ulty poszły.
Ty, my się tam bijemy z jakimiś niubami.
Sobie kto od nich wziął to? Hanzo ten zabrał.
Zacznijmy jeszcze raz.
Mnie też. To my się tam bijemy z jakimiś tymi, a oni sobie idą. Haha.
No, dobra, Michał. Nie no, teraz ja będę przy tym robocie chodzić dla bezpieczeństwa.
Łyka. Oddajcie się mej woli.
To znowu nam zabiorą.
Usychaj.
Dobra, healer. Healer złapany.
Trzymamy.
Posmakuj trucizny. Wyciągam pomocną dłoń. Oby wróciły ci siły.
Dobra, teraz już przy robocie chodzimy, bo tamto było tak, no, wypadek przy pracy.
A. Oni dwa razy nam zabrali, oni dwa razy nam zabrali.
Ból jest nieunikniony. Odnowię się.
Uwaga, żołnierz odpalił ulta.
Lekarstwo na wszystkie dolegliwości. To były głębokie rany. Łyk dla spragnionych. Twój koniec jest w moim zasięgu. Oddajcie się mej woli. Stało się. Oto manifestacja nieszczęścia. Ból jest nieunikniony. Zaakceptuj swój koniec.
Mają mnie już. Już nie dałem rady dłużej, ale im napsuliśmy krwi.
A. Oni teraz muszą przepchać tak daleko.
Miałam już do czynienia z cynikami.
To, że my się jeszcze z tym bijeli.
No idziemy. A, tam są walki. O, czekaj, żeby nas nie porobili.
O, jeden zabili nam.
Oferuję coś więcej. Bezradność i słabość. Twój koniec jest w moim zasięgu.
Wróg już na ciebie czeka. Oto manifestacja nieszczęścia.
Tam tu.
Dobra, healerem zabrałem. Ale oni mi też, czyli... No, nie mają leczonka. A ja to tam wiesz. Poradzicie sobie.
Czas na kolejną próbę.
Do drugiego końca mapy biec.
Ty już kawałek już się odbili.
O no.
I to taki duży kawałek.
<laughs> Nasi...
Nie zdołasz uciec. Potrzebuję pomocy.
Dobra, K jest ten robot, chodźmy już.
Kurczę, medyk go uratował.
Twój koniec jest w moim zasięgu.
Nie, no złapali mnie, <laughs> ja już na medyka szedłem. Bardzo bez sensu, nie powinienem iść. Poszedłem sobie na nich, wiesz?
Nie, czemu jeden na... A jeden z naszych pobiegł na ich bazę.
Drobna uciążliwość.
Patrz, nas jest na drugim końcu bazy tam.
Ból jest nieunikniony.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Uwaga, mają przewagę liczebną. Zostałam zaatakowana. Posmakuj trucizny.
O, niedobrze teraz jest.
Oto manifestacja nieszczęścia. Poddajcie się mej woli. Zacznijmy jeszcze raz.
Zmarnowałem ult, ale strasznie mnie zlali.
Oni lali teraz zaczęli coś mocno.
Odpaliłem ulta i nie mogłem się wyhealować na tyle, ile trzeba było.
Ból jest nieunikniony. Nie licz na moją szczodrość. Jest ulotna. Odbudowałam twoją strukturę komórkową.
Kurczę, ten Hanzo jak mnie porobi.
Twój koniec jest w moim zasięgu. Bezradność i słabość.
Hanzo będzie nas w plecach.
Potrzebuję pomocy!
No, spierdoliłem.
Oto straciliśmy kontrolę nad robotem.
Sekundy mi zabrakło, żeby uciec.
Dobra, ulta mam.
Ewolucja to bolesna droga.
Dobra, i tak sobie na początku wypracowaliśmy.
Usychaj. Wyciągam pomocną dłoń.
O kurde. Ty nie dam rady. O.